Widzowie, zobaczcie na to, mamy tam za ścianą tą starą babkę opiekunkę i Barry'ego policjanta przebranego za klauna. Ile tu jest postaci? Oni wszyscy pilnują więzienia, w którym się znajduje. Co tutaj się dzieje? Zobaczcie, w ogóle tutaj jest Barry połączony z klaunem. To są Barry klaunów. <laughs> Jak to wygląda? Widzowie, kliknijcie teraz łapeczkę w górę. Każda jedna łapeczka w górę to jest jeden klaun więcej. Dawajcie, klikajcie. Co ty, Barry, robisz? Co on tam trzyma? Zobaczcie. Jaki z niego klaun? Jakie on ma włosy? Nie mogę, chcę go zobaczyć z bliska, więc teraz zmierzam, by go zobaczyć tam. Nie chcę zostać czasem właśnie Barrym klaunem, bo tutaj można na dół zejść i właśnie się nim stać. Ale ja nie chcę, chcę być sobą, bo jak ja bym została Barrym już na samym początku, to ja bym się w ogóle stąd nie wydostała, bym nie mogła tutaj przejść. Także otwieram sobie to, hops i zeskakuję. Wow, co to? Ej, tam jest Baby Barry! Jak on wygląda, biedny tam sam został. A tutaj mamy Barry Środę, czyli Wednesday. Wednesday jako Barry. Widzowie, ja się teraz mogę zamienić w Wednesday i będę Barrym. Wednesday jako Barry, ale czad. A wy kliknijcie subika, dawajcie wszyscy razem, zrobimy to wspólnie. Ja teraz wchodzę, uwaga, za pięćdziesiąt robuxów kupuję, a wy w tym czasie klikacie subika z dzwoneczkiem. Uwaga, trzy, dwa, jeden, kupuję i uwaga, czy zostanę Wednesday? Tararara, uwaga, kupiłam, teraz muszę zejść. Jestem Wednesday, jak ja wyglądam! Wednesday Barry, co tu się dzieje, widzowie? Zobaczymy, czy Wednesday sobie poradzi z tym obby i będzie mogła się stąd wydostać. Tutaj jest Baby Barry, tu są chyba wszystkie postacie, ale to jest czadowe. Mega mi się to podoba. Mamy tutaj Mikołaja Barry'ego. Patrzcie, Mikołaj Barry. Ha ho ho, Merry Christmas, ale to, to w ogóle święta to jeszcze daleko do świąt. Dobra, klikamy teraz tutaj. Patrzcie, jak ja w ogóle wyglądam. Mam tutaj rączkę mojego przyjaciela i mam wiolonczelę. Wszystko się zgadza. Dobra, teraz przeskakuję. Nie wiem, czy sobie Wednesday z tym poradzi. Ona jest taka ciężka, duża, ale jakoś idzie, daje radę, daje radę to przeskakiwać i idziemy teraz przez jakieś wy... Oj, prawie się... Głowa to się nie mieści tutaj, zobaczcie. Ja oczu to ja nie mam w tej grze. O, przeszłam! I teraz idę zobaczyć właśnie tych innych tutaj, którzy są, inne postacie. Patrzcie, Klaun to jest Barry! Siema, zbijemy se pionę, chodź Barry, zbijemy se. Ej, czemu oni nie zwracają na mnie uwagi, bo ja jestem Barrym. Dlatego nie zwracają na mnie uwagi. Jakbym była zwykłą postacią, to pewnie by mnie... Ej, babka, gdzie ty tam dzwonisz? Ty ciągle tylko z tą psia psiłą gadasz. Hej, babka! Ej, masz tutaj jakiegoś pryszcza, babka, weź ty się ocknij. Ona nic nie zwraca na mnie uwagi. O, ja zaraz was dopadnę. Chodźcie tutaj, dziewczynki. Wednesday jako Barry zaraz was dopadnie. Chodźcie do mnie. <laughs> O, patrzcie, ktoś się tam zamienił, został tym klaunem. <laughs> A, nieźle. Jakie tutaj się rzeczy dzieją. Dobra, to ja teraz sobie swobodnie mogę kliknąć przycisk i będę sobie dalej szła jako Wednesday. I patrzcie, ona używa do tego swojej rączki. Patrzcie, ona tą rączkę ma tutaj na takim patyku i normalnie sobie jej używa. Nieźle, dobra, schodzimy do góry. Zobaczymy, co się dalej będzie działo, bo już na samym początku jest mega śmiesznie, widzowie. <laughs> Jeśli wy byście chcieli ze mną pograć, to pamiętajcie o mojej grupie z Robloxa. Jest też grupa na Facebooku. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Dołączajcie. Możemy sobie popisać, pograć, co chcecie. Także zapraszam wszystkich. Linki w opisie i teraz idę.
Patrzcie, jak on tam puszcza bąki, ten Barry Clown. No co za jeden, czy on zwariował? My nie chcemy tego wąchać. Szybko uciekamy stąd. Dobrze, że Wednesday się chyba tu zmieści. Uff, przeszła chociaż ledwo, ale, ale dała... Ej! O nie, tutaj już nie przejdzie Wednesday. O nie, przeszła, dobra, dobra, jednak wycofuję te słowa, udało się jej przejść elegancko, tu jest męska toaleta, a dobra, jesteśmy w damskiej, czyli wszystko się zgadza, może zostać nauczycielem. Patrzcie, można być nauczycielem za pięćdziesiąt robuxów też, nauczyciel Barry, ale nieźle, co tutaj się dzieje, można się poślizgnąć. Okej, wybieramy jakąś toaletę, dobra, fuj. O, tu jest przejście, fuj, tu jest, tu jest zielone, tu jest czerwone, a tutaj jest czerwono, dobra, idziemy tędy. Ej, mam nadzieję, że Wednesday się tu zmieści. Dobra, zmieściła się. Co jest za miejsce tutaj? Boże Narodzeniowy Barry. Wow, nieźle. A patrzcie tam do góry, tam jest ten clown Barry. On ma na nas oko, wszystko widzi. Ale ja jestem Wednesday i ja sobie ze wszystkim poradzę, bo Wednesday sobie zawsze daje radę. I zobaczcie, tutaj można się zamienić w kolejną postać. To jest dziecko letnie. Dziecko letnie. Patrzcie, jaki letni Barry tu jest. Jaki słodziak! <laughs> Z Titusiem! Ej, ja wczoraj nagrałam taki odcinek, czy tam już jakiś czas temu, właśnie jak jestem małym bejbusiem i jestem na Brookhaven, więc sobie zobaczcie, też mam takiego smoczka. Okej, muszę teraz poczekać, aż się te deski zrobią z powrotem. <laughs> Ej, ciekawa jestem, czy przejdę to wszystko jako Wednesday, czy mi się uda. I tu są kolejne i patrzcie, można zostać nawet tym robotem, który zawsze na końcu jest i strzela do wszystkich. Nauczyciel, mały robot Barry. Wow, ale kozak, dobra, idziemy. Co tu jest za przejście? Ej, to wszystko jest tak fajnie kolorowo, bardzo mi się to podoba. E, fajne jest to, że jest tak zmienione, są kolory, bo jak jest kolorowo, to się lepiej gra. E, ta tradycyjna gra z Barry'ego jest po prostu troszkę smutna już, ale idziemy. Ej, ja nie wiem, czy ona w takim tempie da radę tam dojść. Jak ona się tutaj wolno idzie. Dawać tą kulę, niech ona jedzie. Jedzie. O, dobra, idziemy. Szybko, Wednesday, bo nie zdążysz. Dawaj, dawaj. Ej, ja czy ja zdążę tu dojść? Dobra, zdążyłam. Na styk, nie? Na styk. Patrzcie, tam zwisa Barry z jego synkiem chyba, tym letniaczkiem. I w kółku ratunkowym z zabawkami do piaskownicy się tam bawili. Okej, gruby Barry. Jaki on jest wysoki! Można nim być! Ej, spróbuję nim być, czy zostajemy Wednesday? Dobra, zobaczymy, czy będę mogła się zmienić. To wszystko jest za Robuxy, ale jest mega śmieszne. Najbardziej mi się podoba, że mogę być Wednesday. Dobra, teraz już... Ej, patrzcie, tu jest kolejny! On jest jakiś zbugowany. Co on ma? Co? Co on ma na głowie ten Barry? Ej, tu jest tysiąc morfów Barry'ego normalnie. Możesz być jakim chcesz. Ale kozacko, dobra. Są tutaj cele i ja oczywiście pewnie muszę się gdzieś do góry wspiąć. Zobaczę sobie. O, tutaj, dobra. Klikam i siup. I teraz gdzie ja mam się dostać, bo ja już nie pamiętam. Coś, aha, musiałam to otworzyć, dobra. Teraz mogę to przejść. Dawaj, Wednesday! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, jak w wojsku, szybciej, szybciej. Bo ona tak powoli idzie, że ja nie mogę. Ja bym trzy razy szybciej to przeszła, no ale dobra.
Umówiliśmy się, że przejdziemy jako Wednesday, no to przejdziemy jako Wednesday, damy radę. Okej, idziemy do windy, haha. Okej, wchodzimy, wchodzimy i uwaga, klikam. Gdzie mam kliknąć? O, kliknęłam coś, halo, kliknęłam. Ej, ta winda nie chce pojechać chyba. Ta winda coś pojechać nie chce, ja chyba za ciężka jestem, ty. Dobra, czekajcie, odrodzenie kliknęłam. Jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj. Ej, no ta winda coś nie chce pojechać tam do góry, widzowie. Co się stało? Halo? Ja chyba jestem za ciężka, nie dam rady. O, ta winda nie da rady dźwignąć tu Wednesday. Ej, jak mamy się tam dostać? Nie da rady, widzowie. A ty dasz radę? Pokaż, pokaż, chłopie, czy dasz radę. Zobaczymy, czy on odjedzie. Damy radę odjechać? Jak on odjedzie, to ja... O nie, on padł! Jak to zrobić? Ej, spróbuję jeszcze raz. Reset charakter, bo coś mi tutaj też nie działa. Może trzeba się zresetować, zobaczymy zaraz. O, jestem teraz sobą, dobra, może powinnam być sobą, nie powinnam być Merliną, czyli Wednesday. Zobaczymy teraz, czy... Uwaga. O! Teraz zadziałało, widzicie? Ja jako Wednesday to byłam za ciężko, nie dałam radę. Znaczy, to nie dało rady, ja, ja bym dała radę, <laughs> ale ta winda nie dała rady mnie. Okej, możemy być tym ładnym Barrym też. Jaki słodziak, jaki on jest, jaki, to jest cute Barry, ale mam nadzieję, że dalej będzie jeszcze coś fajniejszego, więc na razie się nie zmieniam, zostanę taka. E, I sobie zobaczymy właśnie, bo te wszystkie morfy są oczywiście tutaj, możemy być jakimi się chce, ale na razie nie chcemy żadnym być, tylko przeskakujemy! O, tutaj lepiej być sobą, dlatego że Wednesday mogłaby <laughs> nie dać rady tutaj tego przeskoczyć, także biegnę, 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 hops i hops i są te platformy bardzo fajne, przeskakujemy elegancko, siup! Ale fajnie tu jest, naprawdę, kozacko, podoba mi się, że jest tak kolorowo, bardzo fajnie. I siup, jestem, przeskoczyłam, dobra, ups, ale się zbekałam, sorki widzowie. Idziemy teraz do góry i zobaczymy, co tam dalej <laughs> będzie za Barry na nas czekał, jakiś fajny. Jesteśmy tutaj i zobaczcie, jak ślicznie kolorowo. Oczywiście tutaj chyba będzie do zabrania drabinka, tak mi się wydaje. O, świetnie, tak miałam rację. Idziemy sobie <laughs> tutaj. Ej, no na pewno, tutaj, tutaj Wednesday by nie przeszła, ja i tak bym musiała się zresetować, Wednesday by nie dała rady tutaj, widzowie. Coś tak czuję, dobra. Chyba tutaj powinnam postawić tą drabinę, załóżmy, no trochę źle, ale może, o, udało mi się, doskoczyłam, elegancko wskoczyłam sobie na drabinkę za pierwszym. No i teraz będziemy sobie szli tutaj. Okej, musimy sobie dać radę. Okej, na razie jakoś idzie do przodu, byle do przodu. Czekam właśnie na to, co będzie w stołówce, bo jest tutaj też stołówka. Zobaczymy, co w tej stołówce będzie się tam znajdowało ciekawego. I idziemy. Okej, dobra. Ale kolorowo, superancko. Podoba mi się bardzo. Jest troszkę jak w cyrku, bym <laughs> powiedziała. Cyrk na kółkach, widzowie. To jest to. To jest cyrk na kółkach. Dobra, przeskakujemy. I hops, hops. Oj, prawie spadłam i jestem, dobra. Musimy teraz zamknąć zaworki. To jest to miejsce, gdzie się zamyka zaworki. Dobrze, no to nie będzie problemu, bo tutaj już mamy jeden zaworek zakręcony. Tamten zaraz tu zeskoczę sobie i zakręcam. Okej. I musimy jeszcze chyba przejść tutaj, tak.
Ja, jak ja szłam na krawędzi normalnie, życie na krawędzi to było. E, przeskakuję, dobra, zakręcone, wracam sobie. No i teraz chyba do góry trzeba się wspiąć, z tego co pamiętam. Bo na dole tak naprawdę mm, chyba przyszliśmy, czy jakoś tak, dobra, idę tędy. Tak mi się wydaje, że to było tędy. Tak, o tak, tam jest przejście do wentów. Dalej, przeskakujemy. Elegancko idziemy sobie, la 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 i hops, przeskakujemy i hops, tu dalej. Chodzimy do wentów, jesteśmy. Dobra, zobaczymy, dokąd teraz dojdziemy. Co tutaj będzie ciekawego, nowego, fajnego. O, patrz! Barry biznes, ło, ło, biznesowy Barry za pięćdziesiąt robuxów. Ej, kupujemy go czy nie? Ej, ten to wygląda! No nieźle, a jest trochę podobny do Wednesday. Ale zobaczymy sobie, co będzie dalej. O, oczywiście widzowie, piszcie w komentarzach, który Barry wam się podoba najbardziej. Mi osobiście najbardziej podoba się Wednesday i podoba mi się też ten letni właśnie. Idziemy tutaj, hops, przeskakuję raz, dwa i trzy i jestem. Dobra, lecimy dalej, hops, przeskakuję jeden, dwa, trzy, uwaga, kolejny, raz, dwa, trzy, cztery i jesteśmy, udało się wszystko za prawie pierwszym razem. Dobrze, idziemy tutaj, teraz będziemy chyba lasery, lasery, a nie, to będzie nas teleportować tutaj. Tutaj, tutaj, o nie, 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 jeszcze raz wyżej, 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 wyżej i jestem, wskakuję. <laughs> Zobaczymy, co jeszcze tam nas czeka. Mega mi się podoba ta gra, bardzo, bardzo fajnie, bo lubię grać w Barry'ego. I patrzcie, kucharz dla dzieci, można być kucharzem, ale słodziak, baby chef. Ej, co tam jest za kucharz? Ja mam nim zostać czy nie? Dobra, na razie nie zostaję niczym. Patrzcie, co to jest za kucharz. A, on mnie zobaczył! Biedny Gary to był. Ej, to jest biedak. To jest biedak, widzowie. On mnie spowolnił. Trzepnął mnie tutaj farbą. Ja mu zaraz dam. Patrzcie, jak mnie spowolnił. No co za gzup jeden. Spadowa ode mnie, spadowa, zaraz dostaniesz, zaraz dostaniesz, zaraz dostaniesz, zaraz padaj, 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 padaj. O nie, nie, nie. Ale on jest mocny, mocny jest, mocny jest, mocny! No nie, zaraz padnę! Do... Ja nie wiedziałam, że on jest taki mocny. Ale ja mu teraz dam. Patrz, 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 patrz. Zaraz padniesz, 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 padniesz. Nie masz ze mną szans, nie masz ze mną szans, nie masz ze mną szans. Nie masz szans! Wow! Patrzcie, patrzcie, zaklinował się i zaraz przez to padnie. O nie, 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 nie mogę go trafić. O, padł. Co on się tak wydarł? Ale zobaczcie, jak mi mało życia zostało. On mnie naprawdę trzepnął tą patelnią i to dość solidnie. Także powinnam mu się odwdzięczyć. To pewnie gdzieś będzie zaraz morf tego Barry'ego biednego. Ale śmieszny był. Uwaga, lecimy! Uwaga, gdzie mnie wygna? Jo! Jestem! O, wskoczyłam elegancko, to mi się podoba. Wchodzimy do góry sobie. Tak jest, tak, ładnie. Wyjście mamy, siup. I jesteśmy, dobra. Tu jest jak zwykle kolorowo. I mamy teraz laser. O nie, to jest, widzowie, to jest moja zmora. Ja nie znoszę tych laserów, naprawdę. Ja mi się, to jest tak, wiecie, random, nie? Raz mi się uda trafić, raz nie. Także dobra, słuchajcie, może wam lepiej to idzie. O, czekajcie, może mi się uda jednak. Nie chcę zapeszać.
Nie chcę! O, udało się! Dobra, dobra, szybko! Jest! Udało się! Nie, no to był fart. To był fart. Ślicznie mi się udało. Dobrze, jesteśmy teraz... Ej, patrzcie! Mały robot! Barry, ale on wygląda, patrzcie! Jo, jaki fajny ten jest! Wszystkie kosztują pięćdziesiąt robuxów, ale nieźle, dobra. Idziemy teraz do góry. Można być takim małym. Ej, ciekawe, czy jakbym... Ej, gdzie ja tam idę? Tamtędy. Tędy trzeba... No, Patty, gdzie ty tam wchodzisz? Tędy trzeba wejść normalnie. Elegancko wchodzimy i bierzemy sobie oczywiście to. I to jest kolejna rzecz, której ja nie lubię, bo mi to średnio wychodzi, ale postaram się. O dobra, teraz mi się udało. Okej, wszystko dobrze. Wow, to też mi się udało, a często mi to właśnie spada. Okej, powiedzmy, że to niech będzie tak i idziemy. No i teraz będziemy się zmagać z Barrym znowu. Jaki dziwny klaun! Ty patrzcie na to. Padaj! O nie, najgorzej. To nie jest dobre, ja nie lubię właśnie w to grać pod tym względem, że na końcu trzeba to wszystko tak właśnie uciekać przed nim. O nie! No i znowu kolejna próba. Musimy go pokonać. A masz, a masz, a masz, padaj, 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 Barry, padaj, Barry. Musimy od niego ujść. Idziemy od niego. O nie! Czemu tak szybko, bo blisko podchodzi? Nie dam rady go pokonać. Padaj, Barry, zostaw mnie w spokoju. Zobaczysz sobie. Ale on strzela, a ja mam tak mało życia. O nie, dobra, a, a ja zapomniałam, że ja przecież padłam, to mi się życie zrespiło. E, zrespiło, odnowiło! Czemu nie mogę w niego trafić? No zobaczcie, jaki on jest mocny! Zaraz rozwalę jego. Zaraz go rozwalę! Zaraz rozwalę mu jedno ramię, będzie mógł tylko jednym strzelać. O nie, nie mogę trafić! Nie mogę trafić! Nie, znowu strzela! Dobra, rozwaliłam prawie jedno. No czemu? Jak to długo trwa? Czemu jest taki mocny? Już mnie ma, już mnie ma! Jest! Udało się, widzowie mi! Pokonałam go, musiałam się skupić trochę i nie gadać, ale na szczęście się udało. Padł ten Barry Clown, ale to było ciężkie, powiem wam, naprawdę. Okej, ruszamy teraz i jedziemy. Wymykamy się z tego więzienia, brrr, odpalamy furę i lecimy. Patrzcie, nawet piasek na pustyni jest jakiś różowy. O, coś się zbugowało, już myślałam. No dobra, to biegniemy. Ej, co to? Co to było tutaj? Jakieś dziwne. Dobra, biegniemy teraz. Trzeba uważać, że tutaj są jakieś też dziwne rzeczy. Latają normalnie, taki wiatr jest. Nie mogę załączyć sprinta, więc muszę iść tak powoli. Teraz jeszcze się muszę wspiąć do góry. Chodzę do góry, no i mamy to. Czeka na mnie helikopter. Odlatujemy helikopterem i kończymy to. Wymykamy się z tego więzienia. Ale kozacko, widzowie, zobaczcie, jak to się prezentuje. Jak ja lecę do góry. dziewięćdziesiąt siedem procent mapy zostało ukończone. No i teraz mamy... Jesteśmy, zobaczcie, jakie tu mamy morfy. Możemy być zwykłym Barrym, zrzędliwą babcią, pan śmieszny manekin, Anitron, glina, syreny, pizza tatusia, I tutaj są właśnie też inne, takie, którymi ja byłam. Zobaczcie, dziecko śmierdzące. <laughs> O, jakiś kucharz śmierdzący, przyjaciel Barry. O, Rainbow Friends jako Barry. Okej, tutaj mamy Barry wielkanocny, bogaty Barry, straszny Barry, Barry komputerowy, mały robot Barry. I tutaj mamy gruby Barry, wysoki. I tutaj mamy Gary, małego szefa kuchni i mamy też Gary In. I tutaj są też jeszcze, to jest babka! Babka jest, o tu jest boss, zobaczcie, boss! Ja, ta babka przebrała się za ten. A ja zostałam Wednesday, tylko ja nie widzę, gdzie ona jest. Gdzie jest moja Wednesday? Ja chcę do mojej Wednesday. Ja zdobyłam Wednesday, a ja jej nie widzę. Ej, ciekawe, gdzie ona jest. Hm, hm. Gdzie ona tutaj może być? Słuchajcie, spróbuję tutaj otworzyć, zobaczę. Czy ja mogę to otworzyć? Nie mogę, nie mogę tam przejść. Ale kozacko, bo mogę być super właśnie tutaj postaciami, widzowie. Kim wy byście chcieli zostać? Ja byłam Wednesday, a to jest? Yy, to wszystko kosztuje. Tak, to a można zdobądź mo- Ej, patrzcie, kim zostałam! Jestem jakimś dziwnym morfem! Ej, zobaczcie! Czas gry zaczął mi się na nowo i jestem jakimś takim dziwnym morfem. Tu mogę być barem komputerowym! I tu jest właśnie straszny Barry. I bogaty Barry. O, takie, tak. Dawać kasiorę, dawać mi money, money, pieniążki. Widzowie, wypiszcie w komentarzu, jaki wam się najbardziej podoba. Ja zostaję takim, idę zacząć sobie jeszcze raz gierkę, bo jestem teraz bogaty, bogaty Barry. No to siemanko, wbijajcie też na mój Instagram, Facebook, linki macie w opisie. Bądźcie jutro, odcinki są codziennie, subskrybujcie PatiX, jasne? Dobra, to siemanko, pa!